Laj, laj, la, la, laj. Laj, la, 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 laj. Laj, la, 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 laj. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, jedziemy w gospodarstwie. Młody rolnik siedział i na opał rąbał ostro drzewa. Wtedy wymarzył se żonę jak we śnie, lecz ona na to mu: na paznokcie daj mi tu. Mama, mama, mama ostrzegała, by ci żona w pracy w gospodarstwie pomagała, bo gdy poczuje się jak królowa, będzie boleć ciągle ciebie głowa. Mama, mama, mama ostrzegała, by ci żona w pracy w gospodarstwie pomagała. Uroda jest jak woda, a ty będziesz robił w polu sam. Młody rolnik drapie się po głowie i o pomoc prosi swoją żonę, lecz ona na to mu: paznokcie mam jak ze snu, więc ładuj zboże swe, na pewno nie pójdzie ci z tym źle. Mama, mama, mama ostrzegała, by ci żona w pracy w gospodarstwie pomagała, bo gdy poczuje się jak królowa, będzie boleć ciągle ciebie głowa. Mama, mama, mama ostrzegała, by ci żona w pracy w gospodarstwie pomagała. Uroda jest jak woda, a ty będziesz robił w polu sam. Mama, mama, mama ostrzegała, by ci żona w pracy w gospodarstwie pomagała, bo gdy poczuje się jak królowa, będzie boleć ciągle ciebie głowa. Mama, mama, mama ostrzegała, by ci żona w pracy w gospodarstwie pomagała. Uroda jest jak woda, a ty będziesz robił w polu, w polu sam. I mama, mama, mama ostrzegała, by ci żona w pracy w gospodarstwie pomagała, bo gdy poczuje się jak królowa, będzie boleć ciągle ciebie głowa. Mama, mama, mama ostrzegała, by ci żona w pracy w gospodarstwie pomagała. Uroda jest jak woda, a ty będziesz robił w polu sam.
No chodź.